Marii wstąpił najpierw do niższego, a po roku do wyższego seminarium duchownego w Lyonie.
Gdybym został księdzem, niejedną duszę doprowadziłbym do Boga.
Nauka przychodziła mu trudno. Przełożeni radzili wystąpić z seminarium. Na szczęście powstrzymał chłopca ojciec Balej, udzielając mu w Ecully lekcji łaciny. Poznał jego gorliwość, szlachetność. Jan Maria Vianney ukończył seminarium. Po ostatnim egzaminie jeden z profesorów powiedział mu:
Wiesz tyle samo, a nawet więcej, niż większość wiejskich proboszczów.
trzynastego sierpnia tysiąc osiemset piętnastego roku otrzymał uprawnione święcenia kapłańskie. Miał dwadzieścia dziewięć lat. Ksiądz Balej poprosił biskupa, aby po święceniach przydzielono mu księdza Vianneya jako wikariusza. Trzy pierwsze lata kapłaństwa spędził więc u boku proboszcza, któremu tak wiele zawdzięczał. To ojciec Balej był jego pierwszym humanitetem, okazując mu tym ogromny szacunek. Mistrz i uczeń prześcigali się w dobrych uczynkach, modlitwie, pokucie.
Po śmierci ojca Baleja ksiądz Jan Maria Vianney został przeniesiony do Argendons, gdzie wkrótce mianowano go proboszczem. Jadąc na nową placówkę, spotkał chłopca. Zapytał go o drogę.
Ty mi wskazałeś drogę do Ars, a ja ci wskażę drogę do nieba.
Podziękował młody proboszcz. Ksiądz Vianney zastał parafię mocno zaniedbaną. Liczyła tylko dwustu trzydziestu wiernych.
Jakie to małe!
Patrzył z okna. O mieszkańcach Ars mówili z pogardą.
Tym się różnią od bydła, że są ochrzczeni.
Nie przeraziło go to. Padł na kolana i modlił się za swoją małą parafię.
Czuję się szczęśliwy. Mogę żyć w skrajnym ubóstwie. Jestem sam. Mogę mnożyć do woli pokutę i uczynki miłosierdzia. Mogę spędzać długie godziny na modlitwie.
Z takim nastawieniem rozpoczął pracę nowy proboszcz w Ars, nie przypuszczając, że zostanie tu aż czterdzieści jeden lat. W najbliższą niedzielę na mszy świętej zgromadziła się cała parafia. Ciekawi byli nowego proboszcza. Jan Maria Vianney był człowiekiem pogodnym i wesołym. Przypadł do gustu mieszkańcom wioski. Nie podejrzewali, że w tym wychodzonym człowieku może być aż tak wielki duch.
Zaczynał pobudzać swoich parafian do wiary, przede wszystkim przykładem własnego życia. Było ono pełne skromności, wypełnione modlitwą, prostymi z serca płynącymi kazaniami, olbrzymią troskliwością o ubogich. Wstawał najwcześniej z całej wsi. O czwartej rano znikał w kościele. Ciekawscy widzieli, jak klęczał przed tabernakulum. Codziennie rano modlił się przynajmniej trzy godziny.
Boże mój, jeżeli mój język nie potrafi powiedzieć Ci w każdej chwili, że Cię kocham, to pragnę, aby moje serce powtarzało Ci to tylekroć, ile razy oddycham.
Najmniej czasu poświęcał sobie i swoim potrzebom. Opowiadał przyjacielowi w wielkiej tajemnicy o swoim obiedzie.
Obiad przygotowałem szybko. Zrobiłem trzy placki. Pierwszy zjadłem, gdy piekłem drugi. Drugi, gdy piekłem trzeci. Trzeci zaś podczas porządkowania naczyń. Popiłem miską wody i koniec. Starczyło mi to na dwa lub trzy dni.
Bardzo często odwiedzał najbiedniejszych. Zanosił im słowa pociechy, trochę nadziei i często materialne wsparcie.
Choć dla siebie nigdy nie miał pieniędzy, ubogim rozdawał je tak, jakby parzyły go w palcach.
Nigdy nie był w pałacu.
Przyjaciele ubogich są przyjaciółmi Boga.
Wielką wagę przywiązywał do niedzielnej mszy świętej.
Niedziela jest dniem Boga. Nie wolno jej Bogu kraść. Na kradzionym nikt jeszcze się nie wzbogacił.
Dla wiernych uczestniczenie we mszy świętej odprawionej przez proboszcza było wielkim przeżyciem. Kazanie, choć mozolnie przygotowane i wyuczone na pamięć, i tak czasem nie wyszło.
Kapłan, jaki by nie był, jest zawsze narzędziem, którym Bóg posługuje się w szerzeniu swojego słowa.
To była prawda, którą wielokrotnie powtarzał. W czasie mszy świętej, po przeistoczeniu, rozmodlona twarz księdza Jana Vianneya zastygła w bezruchu. Zdawało się wszystkim, że widział Chrystusa złożonego na ołtarzu. Być może wtedy rodziły się myśli o wielkości kapłaństwa, które potem zapisze.
Ach, jakiż wielki jest kapłan! Jeśli zrozumiałby to sam, umarłby z wrażenia. Sam Bóg jest mu posłuszny. Kapłan wypowiada słowa konsekracji, a nasz Pan zstępuje z nieba. Kapłan nie jest kapłanem dla siebie, nie daje sobie rozgrzeszenia, nie udziela sobie sakramentów. On jest dla was.
Tak rozumiane kapłaństwo było dla księdza Vianneya inspiracją do codziennego spalania się dla ludzi. Miał dar przenikania człowieka i jednania ludzi z Bogiem. W konfesjonale spędzał po szesnaście godzin. Grzesznicy zabijają grzesznika. Do Ars przyjeżdżały tysiące pielgrzymów, ludzi, którzy pragnęli pojednać się z Bogiem przez posługę tamtejszego proboszcza. W czasie proboszczowania ksiądz Jan, księdza Jana Marii do Ars przybyło ponad milion pielgrzymów. Opowiadali, że diabeł mówi:
Gdyby we Francji było takich pięciu, nie miałbym tu co robić.
Ten charyzmat święty Jan Vianney odczytał z pokorą. Dawał z siebie wszystko. Pracę przepłacał zdrowiem, zwłaszcza zimą.
Nieraz musiałem dłońmi sprawdzić, czy nie odpadły mi nogi, bo ich w ogóle nie czułem. Czasami odmrożona skóra zostawała mi w skarpetkach.
Zawsze spowiadał do ostatniego grzesznika, który czekał na Boże miłosierdzie. Gdy wszyscy odeszli, ksiądz Jan Maria jeszcze długie godziny zostawał w kościele, klęcząc przed tabernakulum. Trwało to do późnej nocy. Upracowany, czasem zmarznięty, zmęczony, nie mógł odpocząć. Co noc przez trzydzieści pięć lat nękał go szatan, chcąc uczynić niezdolnym do posługiwania. Podejrzliwi kontrolowali proboszcza. Gdy zobaczyli, co złego potrafi uczynić szatan, uciekali.
Szatan jest zły, ale jest także głupi. Wścieka się, a to dobry znak. Zauważyłem, że jeśli zamęt narasta, nasilają się ataki, oznacza to, iż następnego dnia pojawi się u mnie jakiś wielki grzesznik. To dobry znak, zapowiadający udany połów. Bóg jest bardziej dobry niż diabeł zły. To On mnie strzeże. Przytrzymałem to wszystko i ofiarowałem jako zadośćuczynienie za przewiny własne i grzeszników, których wyspowiadałem.
Lat przybywało, było mu coraz trudniej. A skąd ten człowiek czerpał siły do tak wielkiego dzieła?
Kiedy brakowało sił, biegłem, biegłem przed tabernakulum jak pies do swego Pana.
Wzmocniony na duchu, chwiejnym krokiem wracał do konfesjonału. Ksiądz Vianney był niezastąpiony. Ludzie wszędzie szli za nim, ale on miał coraz mniej siły. We wtorek, drugiego sierpnia, bardzo cierpiąc, przyjął sakrament namaszczenia i Eucharystii, z płaczem wyznał.
Jaki nasz Pan jest dobry! Przychodzi do mnie, kiedy ja już do Niego przyjść nie mogę.
Pan Bóg powołał do siebie księdza Jana Marię Vianneya czwartego sierpnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku o godzinie drugiej w nocy. A w kościele czekały tysiące ludzi na spowiedź. Kto teraz będzie spowiadał? Pochowano go nie na cmentarzu, ale w kościele parafialnym. Dwanaście lat później rozpoczęto w Ars budowę wielkiej bazyliki. W tysiąc dziewięćset piątym roku papież Pius dziesiąty beatyfikował proboszcza z Ars, a Pius jedenasty przy kanonizacji w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku ogłosił go patronem proboszczów.
Przedziwny jest Pan Bóg, że swoją wszechmoc okazuje przez takich prostych ludzi, a potęgę w miłosierdziu. Wystarczy konfesjonał i kapłan, a odmieni się oblicze tej ziemi. Święty proboszczu z Ars, mama mnie uczyła, że księdza proboszcza całuje się w rękę, w obie ręce cię całuję, bo jesteś proboszczem i świętym, taki prosty, pokorny, mały, a taki wielki.
Dziękujemy młodzieży. Za chwilę wystawienie Najświętszego Sakramentu i procesja eucharystyczna. Po procesji, wychodząc z kościoła, każdy będzie mógł otrzymać obrazek z podobizną świętego proboszcza z Ars, Jana Marii Vianneya, a na odwrocie z modlitwą za kapłanów. Bardzo proszę, wychodząc po procesji, zabrać te obrazki jako pamiątkę tego spotkania i nawiedzenia.